Hej, cześć, witajcie. E, witam w kolejnym odcinku z gry Farthest Frontier. E, ten odcinek nagrywam od razu po poprzednim, także nie gniewajcie się, jeżeli e, rad waszych komentarzy jeszcze nie zastosowałem. E, jest to spowodowane właśnie tym, że ogry-, nagrywam jeden odcinek od razu po drugim. E, udało nam się piekarnię przenieść w poprzednim odcinku. W tym odcinku e, na samym począteczku e, została wybudowana. I teraz jak wygląda sytuacja z żywnością? Bardziej chodzi mi tutaj oczywiście o ziarno. Mm, tak, ziarno jest chyba na okrągło e, zużywane, przerabiane na mąkę. Mąka jest przerabiana na chleb. To jest wędzone mięso, a wygląda jak chleb. E, I chleb jest już zużyty. No dobrze. E, trzy. Nie. W pierwszej kolejności rolnicy. To już chyba będzie tradycja, e, początków odcinka, e, żeby tych rolników uzupełniać. Mm, no i teraz tak, czy jakaś osoba tworzy lniane, mm, ubrania? To chyba będzie w usługach, chociaż może i nie. Jest tkacz. Tkacza jeszcze nie mamy. Także może o to zadbajmy. Ale no już troszkę mamy, także na pewno będą mieli, e, co z tym robić. Sklep ze świecami. Tkacz. Tkacz ustawimy na miejscu piekarni. I uważam, że jest to wyśmienity pomysł wręcz. E, no i tak, skoro zac-, rozbudowaliśmy, e, osadę na tyle, żeby obudować cały tak naprawdę rynek dookoła, myślę, że to jest odpowiedni moment, by zacząć budować mur. Tylko do muru potrzebujemy drewno. E, a drewno zbierają obozy pracownicze. No tu już nie bardzo zbierają. Ale, ale, o, ile tutaj jest jeleni. Ojejku. No cóż, prędzej czy później na pewno tu zawędrujemy. Póki co jest to za bardzo oddalone od nas. E, także. No, w poprze-, w poprzednim odcinku w sumie dałem więks-, więcej osób do drwala, tylko teraz nie jestem pewien, czy to było dobre rozwiązanie, ponieważ wychodzi na to, że my obecnie mamy większe problemy z kłodami, e, czyli surowcem potrzebnym na, e, drewno opałowe.
e, niż... E, i dlatego jest bardzo mało tego drewna. No i teraz zostaje pytanie, czy, czy to dobre rozwiązanie, żeby tak dodać jednego drwala. No cóż, czas pokaże. Postawimy obóz pracowniczy nastawiony na zbieranie. Czy jak tu postawię tak, wpływa to na atrakcyjność. E, czy jak postawimy obóz pracowniczy nastawiony na zbieranie drewna, to czy to nam dużo da? Po prostu zbyt strome zbocze, a po tej stronie nieprawidłowe miejsce. Kurczę. Ustawimy to w takim wypadku tutaj. I zbocze nie przeszkadza i miejsce też wydaje się w porządku. Eee, dobrze. Przybył podróżujący kupiec, kupiec Atka. Cześć Atko. Sprzedajemy tobie ceramikę, żeby nikt nam nie ukradł. Sprzedaj przedmioty. I jako że tej ceramiki mamy całkiem dużo, dajmy jej jeszcze może sto sztuk. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Chcesz po korzystnej cenie kupić od nas rudę żelaza? Oczywiście, że ci ją damy. E, mamy dwieście siedemdziesiąt sześć sztuk. Dajmy jej no troszkę więcej jak połowę. E, I kamienia. Kamienia to ty chcesz od, dla nas sprzedać. I narzędzi nie mamy. Także narzędzia też by się przydało kupić. No ale to najpierw niech zajmą się transportem tych rzeczy. I wtedy dopiero przejdziemy dalej. E, co ten drugi kupiec ma nam do zaoferowania? Też chcesz kupić od nas ceramikę. Tutaj ceramika jest po dwanaście, a tu po osiemnaście. Czyli w sumie to ty dostaniesz ceramikę. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. <clears throat> Przepraszam najmocniej. Już trochę za długo mówię. Mamy dużo mąki, bardzo fajnie. Czy coś od ciebie możemy ciekawego kupić? Krowy. No tylko krowy, przynajmniej tak mi się wydaje, że jeszcze są troszeczkę zbugowane. Nie za dużo, e, nie za dobrze działają, może tak.
A dlaczego? Dlatego, że za każdym razem, gdy chciałem mieć te krowy, e, pokazywał mi się komunikat, że mm, cały czas brakowało im pożywienia. Także życie im spadało. E, nie wiem, czy będą umierać, jak spadnie im życie. Prawdopodobnie tak. No ale już to się dalej nie zagłębiałem. E, bardzo mnie irytowało te ciągłe komunikaty, że nie mają pożywienia, nie mają paszy, mimo że e, mieli tak naprawdę i osoby zajmujące się bydłem, i e, w magazynie, w stodole też było pożywienie. Hmm, tu będzie dalej pszenica. Tutaj mamy to. Tutaj już niedługo będzie rzepa. I tu będzie fasola, także jedzenia na zimę będzie sporo. No tylko kwestia tego, żeby bardziej zająć się może drewnem, bo drewna ciągle mamy mało. A przypominam, że z drewna produkujemy i drewno opałowe, e, i drewniane deski. Także to cały czas jest zużywane. Hmm, może w takim wypadku wykarczujmy tą część lasu. Będzie łysa góra. No, jakiś spadek F P S-ów był przez sekundkę. Tutaj mamy nawóz. A kupcy odjechali. Ojejku. Tak spojrzałem na ten wóz. Ajajaj. No trudno. Niech i tak będzie. Pluję sobie w brodę. Nie skorzystaliśmy z osiemnastu sztuk złota za jedną, e, za jedną ceramikę. Ale niedobrze. Bardzo niedobrze. Utracono zbiory z powodu wysokich temperatur. Ajajaj. Ajajajajaj, ile się tutaj dzieje. No dzisiaj jest jakiś pechowy chyba odcinek. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak wyglądamy z, z rynkiem pracowniczym? osiemnastu robotników, także powinno to szybciej iść. Chyba że zajęli się wszyscy karczowaniem lasu. I to może być problemem. Znaczy problemem. E, też nie można tego tak nazwać, bo zawsze to będą dodatkowe surowce na budowlę. Tylko ja bym chciał, żeby jak już wykarczujecie ten las, żeby to poszło do obozu pracowniczego i poszło. Brawo! No nie wierzę. Jestem z was niemalże dumny, moi kochani osadnicy.
No dobrze. Bardzo dobrze. Także jak to tylko wybudują, możemy postarać się o dalsze zwiększanie atrakcyjności. Tylko tu są chyba wszędzie w centrum już gospodarstwa rolne. A jak sprawa wygląda z ogólną ilością? E, brakuje nam jeszcze jednego. Także już bliżej jak dalej. E, jak się sprężymy? Ile mamy złota w faktorii? Tysiąc sztuk. Tu potrzebujemy tysiąc dwieście sztuk. E, jak się uda, jak dotarą do nas ludzie, to ulepszymy centrum miasta na poziom trzeci. Jeszcze w tym odcinku, także no, bardzo mnie to kusi. No to cóż, zajmijmy się tym. Ok. I tutaj ustawiamy oczywiście priorytet. Jeszcze pięciu mieszkańców. Czterech, przepraszam. I będziemy w domu. O, dwóch się urodziło dobrze, jeszcze niech dwóch dotrze. Zbiory utracone z powodu zwierząt. Znowu nam wyżerają. Ty, gościu, kim ty jesteś? Zbieracz, panie zbieracz, proszę ich wygonić. Brak magazynu na złoto, bardzo niedobrze. Bardzo niedobrze. E, zobaczmy, czy jesteśmy w stanie wybudować spichlerz. E, nie spichlerz, skarbiec. Magazyn. Magazyn wagonów, spichlerz. Skarbiec jest. Jest taka możliwość, tylko że jest problem. Zbyt strome zbocze. To jest ten problem. Czy jak to obrócimy w ten sposób, jest tylko zablokowane przez budynek. Przez jaki budynek? Aha, dobra. Już paniał. E, nie, niech to wszystko wykarczują. I to najlepiej niech się zajmą tym w miarę szybko. Zbierać zasoby z priorytetem. Tutaj również ustawimy priorytet, e, bo chciałbym już może wybudować skarbiec e, i żeby on był właśnie w tym wewnętrznym pierścieniu murów. Tutaj też ustaw priorytet i tu też się tym zajmijcie. Strasznie dużo ręcznego ustawiania priorytetów, no ale już niech im będzie.
Pójdę im na rękę. I teraz tak, e, tutaj prawdopodobnie moglibyśmy postawić. Tutaj zablokowane, zablokowane, zablokowane przez budynek. Ale jaki budynek? Czy to dalej jest? Tak, to dalej jest garnizon. Cholipka. Czy jeżeli to przeniesiemy? Tak, jesteśmy w stanie to dalej przenieść. E, czy jesteśmy to w stanie ustawić w ten sposób? Nie. Ale jedną kratkę jesteśmy w stanie to przenieść, z tego co widzę przynajmniej. Aha. Na to wygląda. Także ustawimy to w ten sposób i wtedy mam nadzieję, że zmieści się e, skarbiec w tym miejscu i że będzie wszystko cacy. E, no i cóż, zebraliśmy dość pokaźne ilości e, drewna. Tutaj nastawiamy na tylko drzewa. Zmieniamy tu. I chciałbym, żeby na tym skupił, skupiły się cztery osoby, tylko i wyłącznie na zbieraniu drewna. Tutaj już działają, bardzo fajnie. Dwóch mieszkańców chyba już nie zdobędziemy. E, czy gdzieś zostało wybudowane gospodarstwo rolne może? Jak wygląda sytuacja z atrakcyjnością? Dwa punkty brakują. Przeliczyłem troszeczkę. Dekoracje, mały plac. Dwa, trzy. I na tym prosiłbym, żeby się skupić. Mości lordowie. Tak ładnie was nabrzmiałem. No, e, nazwałem, nie nabrzmiałem. E, tak ładnie was nazwałem, także na pewno musicie teraz się przyłożyć do pracy. Mm, skarbiec, skarbiec, skarbiec. Gdzie jesteś, panie skarbiec? Magazyn. Jest i skarbiec, jest i on. No i niewiele nam to dało. No nie, przepraszam. Dużo nam to dało. Okej. I udało się w wewnętrznym pierścieniu pomieścić również skarbiec. Co prawda troszkę tym... O, tak, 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 tak. Eee, tu już mamy mieszkańców. Przenieść złoto. Globalne zapasy tysiąc dwieście oczywiście. Confirm. Eee, będzie problem z Będzie problem z właśnie magazynem na złoto. E, niestety w tej grze działa to w ten sposób, że mm, każda rzecz, mm, przynajmniej każda sztabka złota zajmuje jedno miejsce w spichlerzu, w, w magazynie ogólnie. No i to jest o tyle problematyczne, że jak mamy dużo złota, to te złoto też zajmuje pojedyncze sztuki miejsc. Nie wiem, dlaczego tak to twórcy rozmyślili. Prawdopodobnie właśnie po to, żeby ludzie skupili się bardziej na budowie skarbca i żeby dopiero wtedy gdzieś tam te przychody były znaczące. No ale cóż, nie mnie to oceniać. No w sumie mnie, bo jestem graczem i gram w tą grę. Ale cóż, nie jest źle. Zaraz skarbiec będzie. Niech się ktoś zajmie to, tym jednym budynkiem. Mam jeszcze dwa miesiące. Czy czegoś tu brakuje? Tak, rodzaje żywności więcej. Potrzeba nam więcej złota. No cóż, najwidoczniej jeszcze w tym roku nie uda nam się tego ulepszyć. E, tysiąc dwieście sztabek złota, ale dlaczego? I dlaczego tym się nie zajęliście? Mości panowie, cóżeście uczynili? Dlaczego tak się stanęło? Gdzie te złoto wyparowało? Ludzie, ludzie. O, wybaczcie telefon. Jeszcze na koniec odcinka. Bardzo super. Mm, cóż, no cóż. No nic, najwidoczniej w tym odcinku jeszcze tego nie zrobimy. Także będziecie musieli sobie chwilkę poczekać. Ale już naj-, najprawdopodobniej w najbliższym czasie się tym zajmiemy. No dobra, także ta zima już się chyli ku końcowi. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Także do zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i widzimy się w przyszłości. Hej!